30 minut do biegu dla dzieci, biegu o Złotą Lilię Królowej Andegaweńskiej.
Nogi do góry, wysoko do góry nogi. Powoli, dokładnie.
To trzy dystanse 100, 150 i 300 metrów. Widzę, że niektórzy już trenują, rozgrzewają się. Polecam wszystkim naszym biegaczom najmłodszym, żeby trochę się porozciągać, trochę tutaj pobiegać. W Bieczu pobiegać, otrzymać piękny medal i ufundowane przez organizatorów i sponsorów nagrody i pakiety startowe.
Wysoko nogi do linii i sprintem do końca.
A przypomnę, głównym organizatorem tego biegu jest Towarzystwo Przyjaciół Biecza i Ziemi Bieckiej. Sponsorzy to firma Duda, firma Wodbud. Teraz jeszcze czas na zapisy, jeszcze czas na odbiór pakietu startowego, czas na przyklejenie numeru startowego do koszulki. Bardzo prosimy rodziców o to, żeby dopilnowali, żeby ten najmłodszy
A wy obiboki co? Nie rozgrzewacie się?
bądź instruktorem
Nie robicie rozgrzewki? To już wiem, jak nie wygrasz, to już wiemy dlaczego.
dzisiaj pięknie.
Odpoczywaj. Ty też odpoczywasz?
Królowa Jadwiga nad nami, Królowa Jadwiga.
Zmęczyłeś się.
Okej, teraz wymachy w przód rękami. Powoli, szerokie łuki do przodu. Do przodu. I teraz do tyłu. Jeszcze raz do przodu, druga do przodu, a pierwsza do tyłu. Okej. Teraz uważamy, wymachy jak najwyżej, noga do przodu.
Na kolejnym, czwartym biegu szlakiem Królowej Jadwigi. Dla dzieci dystans krótki. Jak będziecie dorośli, będziecie biec 10 km. A dzieci biegną na dystansie 100, 150, 300, o czym pan Adam, który jest współorganizatorem i na pierwszym biegu to wspólnie robiliśmy. Oni byli naszym przewodnikiem. I pan Mateusz, który tam dzieci prowadzi w tej zielonej koszulce. Mateusz Bryk i pan Adam Rachwał. Serdecznie im dziękujemy. To dzięki nim oni mnie zainspirowali i Gabrysię Mazur, która teraz urodziła dzidziusia i nie może być. Brawo dla niej, może nas tam będzie słyszeć.
I wtedy wszystkie dziewczynki biegną ile sił w nogach do mety, do samego końca. Wszystkie dziewczynki widzą, gdzie jest meta. Tam na końcu, gdzie pisze Wysowianka.
Wielkie brawa, wielkie brawa, jakie emocje, jaki bieg, jaki dystans. Jakie tempo w tym biegu, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, jak walczą. Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę i już jest finish, już jest finish. Mamy numer 39 pierwsze miejsce, 15 drugie i proszę jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Już mamy kolejnego zawodnika. Super, dziewczyny wygrały 36 i 36. Tak jest, mamy dziewczyny na mecie.
Szybko, szybko,
Ale wstajemy i do przodu, i do przodu, nikt się nie wstrzymał. I do przodu, tak, do samego końca walczymy.
Dawaj rura, Miesio, dawaj rura!
Do samego końca, super.
Dawaj, szybko, jeszcze!
Super, pięknie, pięknie biegnie, pięknie kolega.
Dawaj, dawaj, Miesio!
I już chłopaki już są na mecie. Już są na mecie, super.
Dawaj, je!
Pięknie, już mamy metę. Jeszcze chwilka.
Uwaga, przygotujcie się.
Czekamy na sygnał.
Ja dam znak. Ja tam będę stał.
Mamy sygnał sędziego. Wspólnie liczymy. Uwaga. 4, 3, 2, 1, start!
Jej, Zuśka!
Ruszyli pięknie. Ruszyli tutaj ostro. Finisz widać, walczą, walczą. Walczą. Mamy chyba już zwycięzczynię. Numer 22, jeszcze trochę, dajesz, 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 jeszcze trochę. Pięknie, 27 i 57. Brawo, brawo dziewczyny. Super, do końca, jeszcze troszkę. Ej, Zosia, dajesz, dajesz, Zosia, Krysia, Marysia, Justyna, Basia, wszystkie dziewczyny pięknie poszłyście. Super, do końca walczymy. Jeszcze troszkę, dajesz, dajesz, jeszcze, jeszcze masz dwa kroki i będzie medal, będzie medal. Pięknie, no samym...
Biegniemy prosto i tam zakręcamy. Jeszcze zdjęcie zrobię.
Dawaj, Iduś! Dawaj, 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 szybko, szybko! Gazu!
Finiszują chłopaki, już jeszcze trochę i dziesiątka chyba wygrywa. Tak, dziesiątka na pierwszym miejscu, 65. I kto będzie? To będzie 63 według mnie, ale sędziowie już to oglądają. Jeszcze trochę, jeszcze będzie meta, chłopcy. Brawo, wielkie brawa. Brawo, czekajmy na wszystkich. Uwaga, uwaga, jeszcze na mecie, jeszcze wszyscy.
Gazu, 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 gazu!
Jeszcze mamy jednego kolegę, jest zawodnik na mecie, 75.
Dawaj, Iduś!
I jeszcze jeden, brawo, szóstka, jeszcze trochę, jeszcze kawałeczek, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, Iduś!
Jeszcze dajesz, jeszcze kilometrek.
Dawaj! O!
A, jest przekroczenie na mety, wielkie brawa.
Cofnijmy się jeszcze dwa kroki. Uważamy na starcie. Nie przepychamy się, to jest długi dystans. Będzie gdzie się wyprzedzić, także spokojnie. Wszystkie dziewczyny.
1, poszli! Super, 300 metrów, spokojnie rozpoczęli, spokojnie, tak by dotrwać do końca. Tu jest prędkość, tu już jest prędkość, uwaga na mecie, uwaga na mecie. Brawo, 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 pięknie, brawo, pięknie. I kolejni już, brawo, brawo, super. I już wszystkie, i cała trójka na mecie, a czekamy na wszystkich, jeszcze trochę. Tak. Jeszcze troszkę, jeszcze trochę dziewczyny, jeszcze już będzie meta. Będzie meta, jeszcze trochę, będzie medal. Brawo, brawo, uwaga tutaj na linii mety. Jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę.
Uwaga na starcie, staramy się nie rozpychać.
I
Tu jest dużo się miejsc do wyślizgowania się, można przegonić, żeby było bezpiecznie, żeby nikt się nie przewrócił.
1, poszli!
O rany.
I poszli, poszli, mocne. Ale wystartowali ostro. O, zawodnik z Pagorzyny słyszę. Pięknie, jeszcze trochę, dasz radę do końca, ciągnij, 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 brawo, brawo, brawo. Brawo i mamy trzeciego i czwartego i kolejni. Jeszcze trochę, panowie. Jeszcze trochę i medale na szyi, jeszcze troszkę. Ostatnia prosta. Brawo, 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 brawo. Czekamy do końca na wszystkich. Nic się nie martwcie, czekają wszyscy na was. Brawo, proszę, jaki finisz na końcu. Świetnie.
Pani prezes wręcza nagrody jeszcze. Jeszcze zdjęcia. Patrzymy tutaj. Jeszcze sekundkę. I jeszcze zdjęcie. Gratulujemy serdecznie. Gromkie brawa.